Rozwój osobisty, świadomościowy i duchowy, trzy piętra jednej spirali. Rozwój człowieka od zawsze fascynował filozofów, mistyków i psychologów. Współcześnie najczęściej mówi się o rozwoju osobistym, rzadziej o rozwoju świadomościowym czy duchowym. Na pierwszy rzut oka wydają się to trzy odrębne ścieżki, jednak głębsza analiza pokazuje, że mamy do czynienia z jednym procesem rozwoju, który po prostu przejawia się na trzech poziomach, niczym spirala wznosząca się od fundamentów ku szczytom. Rozwój osobisty, fundament i droga na zewnątrz. Rozwój osobisty to pierwszy i najbardziej dostępny poziom spirali. Skupia się on na światowym, praktycznym aspekcie życia, na kształceniu nowych umiejętności, poprawie jakości codzienności, skuteczności w działaniu. Człowiek uczy się zarządzać sobą w czasie, radzić sobie z emocjami, komunikować w relacjach, dbać o zdrowie, rozwijać karierę. Można powiedzieć, że to etap korzeni i fundamentów. Energia skierowana jest na zewnątrz, ku światu. Rozwijamy narzędzia do gry, jaką jest życie. Chodzi o to, aby lepiej funkcjonować w otoczeniu społecznym i materialnym. Jednak już na tym poziomie dzieje się coś więcej. Nawet jeśli intencja jest czysto praktyczna, na przykład chcę nauczyć się asertywności, aby nie dać się wykorzystywać, to w tle zaczyna rozwijać się samoobserwacja. Zauważam siebie, swoje emocje, swoje reakcje. I to właśnie otwiera drzwi do kolejnego poziomu spirali. Rozwój świadomościowy, droga do wewnątrz. W pewnym momencie następuje przeskok jakościowy. Zamiast pytać tylko, jak działać skuteczniej, zaczynam pytać, dlaczego działam w taki sposób. Rozwój osobisty przechodzi wtedy w rozwój świadomościowy. To już nie tylko zdobywanie umiejętności, ale wchodzenie w głąb siebie. Odkrywam, że to, jak doświadczam świata, zależy nie tyle od zewnętrznych okoliczności, co od mojej percepcji, interpretacji, przekonań. Uczę się obserwować swoje emocje i myśli, zamiast ślepo się z nimi utożsamiać. Zaczynam dostrzegać powtarzalne wzorce, które tworzą moją rzeczywistość. Można powiedzieć, że rozwój świadomościowy to etap pnia i środka spirali. Energia skierowana jest do wewnątrz, ku refleksji i samopoznaniu. Następuje łączenie rozproszonych doświadczeń w większe całości. Pojawia się zdolność obserwacji siebie i mechanizmów życia. To właśnie tutaj pojawia się doświadczenie przeskoku automatycznego, gdy wystarczająco długo rozwijamy umiejętności i zbieramy doświadczenia, świadomość zapala się sama. Tak jak owoc dojrzewa naturalnie na drzewie, tak i świadomość dojrzewa z rozwoju osobistego. Rozwój duchowy, droga ponad siebie. Kolejnym krokiem spirali jest rozwój duchowy. Gdy świadomość dojrzewa, zaczynamy dostrzegać, że całość życia nie jest przypadkowa, że istnieje głębszy porządek. W naturalny sposób pojawia się pytanie o sens, o duszę, o Boga, o jedność wszechświata. Rozwój duchowy nie zawsze musi wiązać się z religią, to raczej otwarcie na wymiar transcendentny, na przekroczenie granic ego.
Na tym poziomie wszystkie wcześniejsze doświadczenia, zarówno osobiste, jak i świadomościowe, integrują się w jedną całość. To etap korony i szczytu spirali. Energia skierowana jest ponad jednostkę ku większej całości. Następuje doświadczenie jedności i poczucia świętości życia. Pojawia się spokój, zaufanie, głębsza mądrość i miłość. Można powiedzieć, że rozwój duchowy to naturalna konsekwencja wcześniejszych etapów. Nie trzeba go szukać na siłę, rodzi się on automatycznie, kiedy świadomość wystarczająco się poszerzy. Spirala jako jedność. Choć mówimy o trzech poziomach, nie są to trzy osobne drogi. To jeden i ten sam proces rozwoju, który przejawia się na różnych piętrach. Niski poziom, rozwój osobisty, uczenie się życia. Średni poziom, rozwój świadomościowy, rozumienie życia. Wysoki poziom, rozwój duchowy, jedność z życiem. Każdy poziom jest potrzebny i naturalny. Nie można wejść w duchowość z pominięciem fundamentu osobistego czy świadomościowego, tak jak drzewo nie może mieć korony bez korzeni i pnia. Spirala nie ma końca, gdy osiągamy jeden etap, pojawia się kolejny. Podsumowanie. Rozwój osobisty, świadomościowy i duchowy to nie trzy różne ścieżki, lecz trzy piętra jednej spirali wzrostu. Rozpoczynamy od zewnętrznych umiejętności, wchodzimy do wnętrza poprzez świadomość, a następnie otwieramy się ku transcendencji w duchowości. To proces, który dzieje się automatycznie, jeśli tylko człowiek nie zatrzyma się w pół drogi. Tak jak rzeka płynie ku morzu, tak rozwój osobisty prowadzi ku świadomości, a świadomość ku duchowości. Ostatecznie jest to jedna droga, droga ku pełni człowieczeństwa i jedności z tym, co większe od nas. Część druga. Istotą rozwoju duchowego rzeczywiście jest jednia i miłość, która staje się nie tylko doświadczeniem wewnętrznym, ale też naturalnym dawaniem innym. Można jednak spojrzeć na to jeszcze szerzej i głębiej. Rozwój duchowy, szersze ujęcie. Powrót do jedni. Na najgłębszym poziomie rozwój duchowy to droga powrotu do źródła, do tego, co niepodzielne, nieskończone, wieczne. W różnych tradycjach nazywa się to inaczej Bóg, Absolut, Tao, Brahman, jednia, kosmiczna świadomość. Człowiek, który budzi się duchowo, odkrywa, że jego prawdziwa natura nie jest oddzielona od całości istnienia. Miłość jako zasada wszechświata. Kiedy ego słabnie, a świadomość się rozszerza, pojawia się doświadczenie, że istotą rzeczywistości jest miłość. To nie tylko emocja, lecz fundamentalna energia jednocząca wszystko, co istnieje. Rozwój duchowy to stanie się kanałem tej miłości, jej odbieraniem, przeżywaniem i dawaniem. Przemiana świadomości. Rozwój duchowy to także transformacja widzenia świata. Zamiast postrzegać życie jako walkę i rywalizację, zaczynam je widzieć jako współtworzenie i wymianę energii. Zamiast utożsamiać się wyłącznie z ciałem i umysłem, odkrywam wymiar duszy. Zamiast szukać sensu na zewnątrz, odnajduję go wewnątrz i ponad sobą. Dojrzewanie cnót i jakości wewnętrznych. W praktyce rozwój duchowy to także dojrzewanie cech, które odzwierciedlają jednie.
Pokora, rozpoznanie, że jestem częścią większej całości. Współczucie, widzisz w innych siebie. Wdzięczność za dar życia i doświadczeń. Przebaczenie, bo rozumiesz, że wszystko jest nauką. Radość, bo sama obecność w istnieniu jest święta. Duchowość jako życie w harmonii. Rozwój duchowy nie polega tylko na medytacji czy praktykach mistycznych. To codzienny sposób życia, w którym myśli, emocje i działania są spójne. Człowiek staje się przezroczysty, jego ego nie blokuje przepływu życia. Każda chwila staje się okazją do spotkania ze świętością. Podsumowanie, czym jest rozwój duchowy szerzej. Można go opisać w trzech wymiarach. Ontologiczny, powrót do jedni, doświadczenie nierozerwalnej więzi z absolutem. Energetyczny, urzeczywistnianie miłości jako podstawowej energii wszechświata. Praktyczny, życie w harmonii, w którym miłość przejawia się w relacjach, działaniach i wewnętrznych postawach. Rozwój duchowy to zatem nie ucieczka od świata, lecz jego przemiana poprzez nasze serce i świadomość. To droga, w której człowiek staje się świadomym kanałem jedni i miłości, ucząc się dawać je innym, ponieważ sam odkrył, że w swej istocie jest miłością. Rozwój duchowy nie kończy się tylko na miłości i jedności. To również poznawanie tego, co w nas ukryte, naszych sił duchowych, zdolności, potencjałów, które są naturalną częścią człowieka, lecz w codziennym życiu często pozostają uśpione. Spróbujmy więc spojrzeć jeszcze szerzej. Czym jest rozwój duchowy? Powrót do jedni i miłości. Fundamentem duchowości jest doświadczenie, że w swej istocie jesteśmy jednią, nieodłączną częścią całości istnienia. Miłość jest tutaj kluczem, gdy rozpoznajemy jednie, naturalnie zaczynamy kochać i dzielić się tą energią z innymi. Poznawanie własnych sił duchowych. Rozwój duchowy to także odkrywanie, że w człowieku istnieją głębsze moce. Intuicja, prowadzenie z wnętrza, wykraczające poza rozum. Zdolność uzdrawiania siebie i innych poprzez energię, obecność, słowo. Moc kreacji, świadome tworzenie rzeczywistości poprzez myśl, intencje i wiarę. Wgląd duchowy, zdolność rozumienia symboli, snów, archetypów, głębszego sensu zdarzeń. Łączność z innymi wymiarami, kontakt z duszą, przewodnikami, świadomością kosmiczną. Rozwój duchowy jest więc poznawaniem, rozumieniem i integrowaniem tych sił tak, by służyły nie ego, lecz miłości i jedności. Przemiana świadomości i tożsamości. Człowiek przestaje utożsamiać się tylko z ciałem i umysłem, a zaczyna rozpoznawać się jako istota duchowa w ludzkim doświadczeniu. Zmienia się punkt odniesienia, nie ja w świecie, ale świat we mnie, bo świadomość staje się lustrem całości. Przekraczanie ego i karmy. Rozwój duchowy to stopniowe uwalnianie się z iluzji, przywiązań, lęków, osądów, schematów karmicznych. Człowiek uczy się odróżniać prawdziwe ja, duszę, istotę od małego ja, ego i jego pragnienia. Każdy krok na drodze duchowej to proces oczyszczania i otwierania przestrzeni na światło. Życie w harmonii z prawami wyższymi. Rozwój duchowy to nie tylko wewnętrzne doświadczenie, ale też praktyka w codzienności. Życie zgodne z prawem przyczyny i skutku karma. Dostrojenie do rytmu natury i kosmosu, cykle, fazy, prawa uniwersalne.
Szacunek dla wszelkich form życia jako przejawów jedni. Droga służby i współtworzenia. Im bardziej człowiek rozwija się duchowo, tym bardziej rozumie, że jego rozwój jest też dla innych. Wtedy pojawia się naturalna potrzeba dzielenia się, pomagania, inspirowania. Duchowość nie jest więc ucieczką w samotne doświadczenie, ale świadomym uczestniczeniem w życiu świata. Podsumowanie, szerokie ujęcie. Rozwój duchowy to powrót do jedni i miłości, poznawanie i integrowanie własnych sił duchowych, przemiana świadomości i odkrycie prawdziwej tożsamości, oczyszczanie się z ego i karmy, życie w zgodzie z wyższymi prawami istnienia, służba innym i współtworzenie harmonii na świecie. Widać więc, że rozwój duchowy to najszerszy i najgłębszy wymiar ewolucji człowieka, obejmuje jednocześnie serce, miłość, umysł, świadomość, duszę, siły duchowe i działanie w świecie, harmonia i służba. Część trzecia. Czym jest rozwój świadomościowy szerzej? Łączenie i integracja. Tworzenie połączeń między różnymi sferami, rozumem, sercem, doświadczeniem, intuicją. Zdolność widzenia całości zamiast fragmentów. Przejście od wiedzieć do rozumieć i od rozumieć do przeżywać świadomie. Samoobserwacja i uważność. Rozwój świadomościowy to uczenie się obserwować siebie, swoje myśli, emocje, reakcje, zamiast być przez nie nieświadomie sterowanym. Świadomość zaczyna działać jak lustro, widzisz siebie i swoje mechanizmy, co daje wolność wyboru, a nie automatyzm. Poszerzanie percepcji. Świadomość rośnie, gdy zaczynamy dostrzegać to, co wcześniej było niewidoczne, subtelne emocje, intencje, ukryte wzorce w relacjach, synchroniczności w życiu. Człowiek zauważa, że rzeczywistość jest wielowarstwowa, obok materii istnieje wymiar energetyczny, symboliczny, duchowy. Przekraczanie ograniczeń umysłu. Rozwój świadomościowy to umiejętność wyjścia poza schematy, przekonania, programy społeczne, lęki, nawyki. Świadomość zaczyna rozpoznawać iluzję, czyli to, co nie jest prawdą absolutną, a jedynie konstruktem umysłu. Rozpoznanie współzależności. Zaczynasz rozumieć, że nic nie istnieje w izolacji, twoje wybory wpływają na innych, inni wpływają na ciebie, a całość życia jest siecią powiązań. Świadomość otwiera się na ekologię, wspólnotę, współodpowiedzialność. Transformacja tożsamości. Rozwój świadomościowy prowadzi do stopniowego przesunięcia tożsamości od jestem tylko ciałem i umysłem ku jestem świadomością, która doświadcza. W tym procesie człowiek zaczyna odkrywać wolność bycia, że nie jest tylko produktem wychowania i otoczenia, ale kreatorem swojego życia. Podsumowanie. Rozwój świadomościowy to łączenie wiedzy, emocji, doświadczeń w większe całości. Nauka samoobserwacji i uważności. Poszerzanie percepcji i dostrzeganie głębszych warstw rzeczywistości. Uwalnianie się z iluzji i schematów. Rozumienie współzależności wszystkiego. Stopniowa przemiana tożsamości od ego ku świadomości. Można powiedzieć, że rozwój świadomościowy to most.
Z jednej strony zakorzeniony w świecie osobisty rozwój, z drugiej prowadzący ku transcendencji duchowy rozwój. Rozwój świadomościowy wchodzi w relacje, bo świadomość nigdy nie jest samotna, ona istnieje poprzez spotkanie z drugim człowiekiem, z naturą, ze światem. To, co napisałeś o współpracy, o uczeniu się, jak reagować, co mówić, a czego nie, to kwintesencja świadomego życia w relacji. Dodam jeszcze głębiej, czym jeszcze jest rozwój świadomościowy, aby domknąć obraz. Rozwój świadomościowy, aspekty społeczne i relacyjne. Uczenie się współpracy i harmonii. Umiejętność słuchania drugiego bez oceniania. Budowanie mostów porozumienia zamiast murów. Świadome reagowanie, odpowiedź z uważności, a nie reagowanie automatyczne, odruch, agresja, lęk. Świadomość komunikacji. Rozwój świadomościowy uczy mowy serca, czyli wypowiadania się z prawdy i miłości. Jednocześnie pokazuje, kiedy cisza ma większą wartość niż słowa. Rozumiesz, że każda wymiana słów to energia, może budować albo ranić. Zrozumienie siebie i innych. Umiejętność widzenia w drugim człowieku jego historii, ran, emocji, pragnień, a nie tylko powierzchownych zachowań. Odkrycie, że reakcje innych często wynikają z ich cierpienia, a nie złośliwości. Świadomość rodzi empatię, ale też zdrowe granice, bo miłość świadoma nie oznacza zgody na krzywdę. Budowanie świadomych więzi. Rozwój świadomościowy pokazuje, że związek to nie tylko emocje i potrzeby, ale przestrzeń wzajemnego wzrostu. Przyjaźń staje się wspólną drogą poznania, a nie tylko towarzystwem. Miłość przechodzi z poziomu pragnę cię mieć oraz chcę, byś wzrastał, a razem ze mną. Rozwój odpowiedzialności społecznej. Świadomość wychodzi poza ja i zaczyna obejmować my, rodzinę, społeczność, naród, ludzkość, ziemię. Człowiek świadomy widzi, że każdy jego wybór, co kupuje, jak żyje, jak traktuje naturę, ma konsekwencje dla całości. Transformacja konfliktów. Rozwój świadomościowy uczy, że konflikt nie musi być walką. Staje się szansą na głębsze zrozumienie i wzrost. Zamiast pytać, kto ma rację, pytasz, co życie chce nam przez to pokazać. Dodatkowo, rozwój świadomościowy to także rozwój intuicji, widzenie więcej niż tylko logiczny umysł, umiejętność łączenia logiki i serca, zdolność do życia w tu i teraz, zamiast w ciągłym lęku o przyszłość lub żalu za przeszłość. Zaufanie do procesu życia, że każde doświadczenie, nawet trudne, prowadzi do głębszego rozumienia. Możemy więc powiedzieć, że rozwój świadomościowy to nauka życia w harmonii ze sobą, z drugim człowiekiem, ze społecznością, z naturą i z całym istnieniem.